Witajcie kochani, a co ze świata zwierząt na piątek, na czternastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego. Jaka energia na piątek? Zwierzątko. Hmm, bra, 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 bra. Dlaczego to było odwrócone? Mamy słowik. Miłość jest wszędzie wokół nas. Powinno być pięknie, radośnie i miło. Ale niestety jest w pozycji odwróconej. Co to oznacza? Co to oznacza? Ten korytarz zaćmień chyba. Te zmiany, to wszystko tam w astrologii coś teraz dzieje. pięćdziesiąt cztery, czyli powinniśmy to równoważyć, a to jest takie trochę w nierównowadze jeszcze do popracowania. Kochani, pięćdziesiąt cztery. pięć, cztery. Miłość jest wszędzie wokół nas, ale czytam przesłanie ochronne od razu. Im ciemniejsze niebo, tym bardziej wydaje się, że ranek nigdy nie nadejdzie. Jednak duch słowika przypomina, że słońce znów zaświeci. To jest tylko w odwróceniu. Wow, mi się zaplątało we włosy. To się wydaje, że to jest takie splątane, że nie da się wyplątać. To jest tylko w odwróceniu. Wystarczy zrobić tak. Ale jak to zrobić? Uświadom sobie, że taki jest cykl przemian, że wszystko następuje po sobie. W zależności jak traktujemy te dwa bieguny. Najlepiej je równoważyć, żeby były w pozycji prostej. Duch słowika przypomina, że słońce znów zaświeci. Wkrótce odczujesz miłość i dostrzeżesz obfitość, jakie cię otaczają. Dostrzeżesz, czyli uświadom sobie, że to po prostu jest. To już jest. Tylko trzeba znaleźć do tego dostęp i swój tryb docierania do tego. Tutaj mi się pojawiają poziomy świadomości Hawkinsa. Polecam. Właśnie mój kot próbuje wskoczyć na szafę. To też jakiś chyba pokonuje swój poziom świadomości, <laughs> sprawności fizycznej.
Zaśpiewaj. Włącz muzykę albo po prostu zaśpiewaj w pustkę. W pustkę. Gdy, czyli, a to też mi przyszło, że zaśpiewaj w to bolące miejsce. Tam, puść tam melodię. Zajdź. Zajdź tam swoją melodią. Popłyń tam swoją melodią. Odnajdź melodię i popłyń nią tam. Gdy odnajdziesz w sobie światło i dasz mu głos temu światłu, wzbudzisz tym samym nadzieję i zaczniesz słyszeć wołanie kogoś innego, kto podobnie jak ty już zaczynał się bać, że światło nigdy nie powróci. Wszyscy jesteśmy w połączeniu, kochani. Wznieć światło w ciemności dzięki miłości, jaką masz w sobie. Daj mu głos i uwierz, że świt niedługo nadejdzie. Tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego w miłości i w świetle. To już jest. Do następnego.